Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem fabix i witam was w grze. To jest gra horror. Ja się normalnie gier horrorowych strasznie boję, ale postanowiłem coś na tego YouTube'a nagrać takiego, żebyście kurde widzieli, że, że, że coś robię, tak? Gra to jest Condemned Criminal Origins, bo nie jest angielski taki super. Już, normal, już się boję, już kurde, u mnie naprawdę już mnie bije serce na sto na minutę. Yy, dajemy normalny. I jedziemy z tym. Jak już tą muzykę w tle słyszałem, to ja już normalnie wiedziałem, że będę zesrany. Tylko jest z kamerką, tak? To miałem w ogóle nagrywać bez kamerki. Ale to, że jestem dla was taki dobry, to, że ten, to, to z kamerką jest, ale ja naprawdę boję się już fest, nie? Naciśnij dowolny klawisz, nie chcę tego naciskać, ale nacisnę. <laughs> Dobra, cutscenka oczywiście na początek, jak zawsze. Mm, ja się już tego boję, nie? Ja jestem zesrany. W pizdu jestem zesrany. W ogóle mam taki fajny właśnie ten na kubek mikrofon. Tak, a popro, nie? Tak mam. Lepiej to się trzyma. No nieważne. Condemned. Condemned. Criminal Origins. O! Wow. Grafika jest zajebista. No musisz tam jechać, wróć się na najlepiej.
Thomas, I don't got all day here. Let's get a move on.
Jak się wystraszyłem. Może tego nie było widać po mnie, ale na serio coś mi tak... Bo tak nagle jest cicho, jest atmosfera taka, że nikogo nie ma, jest opuszczony budynek, a tu nagle ktoś ci puka do drzwi.
People are scared.
To jest straszne.
We need to get this one. Follow me. Body's this way.
Serio to jest straszne, nie? Okej, ruszamy się, postać oczywiście na wsadzie, na myszce.
I'm getting too old for this. You gotta crouch to get under the tape.
Grę oczywiście będę... Jak się kuca?
Thomas, there's nothing outside. The body's in the building.
Zrób unik. Aha. Na E się przechodzi.
Come on, let's go.
Ja się już boję, nie?
Body's rotten as we speak.
Ja już wiem, że będę zesrany, żeby to przechodzi dziesięć...
The patrolman on duty said there was a mannequin involved, just like the matchmaker. Whole damn city's crawling with sick killers.
Esk? Podążaj za detektywem, który prowadzi cię na miejsce zbrodni. Dobra, prowadź, tylko mi to po prostu nie gin przed oczy.
God, and why do they always have to kill in such maggot-infested dumps? Why can't they pick a nice spot without addicts and gang members for once? Someplace not so damn dark.
Mogę skakać, nic nie mogę robić.
Jesus H! Nearly shot the bastard.
Kurde, Jezus Maria. Oh.
Come on, this place is creeping me out.
Masz broń? Nie masz broni, to jesteś ciota, nie? Tu będę wszędzie uciekał, muszę się rozglądać, bo tu będę uciekał. Zapierdzielał jak nie wiem co. Ja gier horrorowych nie lubię, nie? Ale kurde, postanowiłem, że coś na tym YouTubie muszę w końcu nagrać jakiś horror, bo będzie po prostu ciekawie, nie? Też się dopiero teraz wybijam, nie? Więc może coś się uda, może nie. Nie jestem leciutko zesrany, nie? Ej, czemu ci się latarka zgasiła? Panie.
Your stupid car broke my light. Better turn yours on. I hear you're afraid of the dark.
Dobra, gramy dalej. Ach, musiałem malutkie cięcie zrobić, ale nieważne. Nas prowadzi. Jak włączyć latarkę, co?
one fourteen, one fourteen, report in. Have the feds arrived?
Becker here. F B I on the scene. Over and out.
Copy that.
Agent Thomas, this is Officer Becker. Becker found the body on patrol. Agent?
No, wbijam, wbijam. A, oczywiście, ty musisz pić pierwszy, no. Wow. Halo, dzień dobry. Ma znalazł ten czas? O nie, to jest manekin. What the fuck?
Sick bastard.
Thomas.
Hello, Thomas. This is Lieutenant Rosa. I'm your lab tech again on this one. Our wireless data transfer system enables you to investigate and collect evidence at the scene of the crime and transmit it to me for analysis. When I have results, I'll contact you via your cell phone. All right, let's get to work. Let's start by determining the cause of death. When your instincts tell you evidence is nearby, prepare a forensic tool. The system will select the correct tool for you, so don't worry about that.
Zbadaj, przyciśnij, przygotuj narzędzia, aby użyć narzędzia wykrywające. What the fuck? Wciśnij, przygotuj narzędzia. Yy, narzędzia wykrywające. Światło, światło surowe. Skaner, skaner trzeciego bardziej. Runik. No ale które to klawisze są, co? Co E?
What the f... Wciśnij. Podejdź do trupa. No, podeszłem. Wciśnij, przygotuj narzędzie, by... Tak w sumie, szkoda za ten syf, ale mogę na opcję wejść. Mm, napisy, sterowanie. Klawiatura. Akcja, latarka. Hmm, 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 przeładowanie, walka wręcz, przygotuj narzędzie, na kopnięcie, uderz z główki, rozbił łeb, skręć kark. Skręć, aha. Prawy prosty. Strzał. To jak tu? A, T, dobra. No nic nie piszą.
Use the U V light on the corpse and find the trauma point. It'll glow a bright purple.
Co jeszcze, bo nie przeczytałem. Aha. No jest idealnie. A nie, dobra. Kurde, sorry, ten syf cały, ale... Yy, jeszcze raz te. I co, E mam wcisnąć? J, kurde, co? O, jest idealnie. Teraz... I czemu ja to włączam? Przygotuj narzędzie, przygotowałem, ciśnij. Narzędzie ciśnij, przygotuj, dobra, jeszcze raz. No. O, jest idealnie. E, zbierz dowody, ciśnij, strzał. Strzał. Jaki to jest przycisk? Kurde, sorry was za ten syf. Sterowanie, klawiatura. E, latarka. Strzał. Strzał, nieprzypisane. Strzał, nie wiem, to może być... Blok. Dobra.
Just a sec. Hmm. Strangled by hand.
Very forceful. Finger marks clear, except bruise intensity indicates the killer's right-handed and missing the index finger on that hand.
No to mnie też ciekawiło.
There must be something more.
Mhm.
Something we're not seeing.
O luju, co to jest? Runa! Już się tego boję. Bo nie wiem, co teraz się dzieje, mam coś... What the fuck? No, tak się przyglądam. No, ładnie, ładnie. Uuu. Oh my god. Czyli ta babka sobie piła i jadła z manekinem. No, interesuje. Ale mój... Jaki ja jestem duży! Wow. E, dobra, zabadaj, wciśnij przełód narzędzia, aby... Co, zaś mam zrobić to?
Run the laser light over the crime scene, and if there's evidence, it will show up a bright green.
A.
Hey, Becca, get the lights. The agent's laser works better in the dark.
O, o, o. No, taka to sobie, fajne.
Processing image.
Ładnie, ładnie, podoba mi się.
That's it. The same mark.
Exact same M O as the others?
It's the work of a guy we've been calling the Matchmaker. Kills young women violently, poses them in grisly tableau with male department store mannequins. Mannequin always slightly disfigured by a mark on the face.
Hmm. Any luck on the mug book searches? I bet the killer has the same mark.
No luck so far.
Dobra, rozświeć światło, bo trochę się boję.
Becker, no smoking at a crime scene. I don't smoke. Well, someone was. It's coming from in here.
Co to kurde miało być teraz?
Dang it! I can smell the cigarette smoke.
Co, mam stąd wejść?
What the fuck?
He's right above us! Call for backup now. This is Officer Becker. We need backup immediately. Fourth and Stark. Potential homicide suspect still in building.
I się zaczyna, my friend.
Officers are on their way. E T A ten minutes.
Copy that. Becker and I will head up the fire escape. You wait here for backup.
To jest tam ten.
Shit. Okay, now he's playing with us. Change of plans. Becker, secure that door. Thomas, check out the building and get these lights back on.
Czemu ja? Kurde, no.
All clear, Agent. Sooner we finish up here, the better. Let's go.
No to pięknie, on gdzieś tam sobie wychodzi za okno.
Oh, and for Christ's sake, be careful.
Zostałem absolutnie sam. Dziękuję, naprawdę dziękuję, no.
Agent Thomas, Officer Becker. I don't know if they're on a new drug or... Thomas, Dickinson, there's one coming your way. Addict amped up on something.
Woluju. Jak tu się kuca albo coś, tu, to chyba nie idzie.
Federal agent, come out peacefully or I will use force.
Jeruna. Fuck.
Oh, yes. The city's full of them now, Thomas. Addicts, vagrants, psychotic individuals gone terribly bad. They come in all kinds, but mostly violent. Be careful.
Jeruna, ja się boję, nie? Ja ich gdzieś słyszę, kurde. Mogę to jakoś eksplorować albo coś? Czyli nie wiem, przeszukać go nie mogę. Mogę wziąć kij? Nie mogę. Nic nie mogę. Człowieku, co to mam robić? Się normalnie absurdalnie boję, nie? Już ci się nie skacze, skacze do poziomu wytrzymałości, ale ja się taki boję, nie? Nie wiem, mogę to wziąć? Nie, nic nie mogę wziąć. Nie mów, że ja będę musiał wyjść. O, otwórz. Ale tu gówno widzę, nie? Wy też, was za to... Ale was za to bardzo, bardzo przepraszam, ale... I muszę wyjść na dwór.
R. sześć, kurde. Ja mam bardzo malutko je mam. Taki policjant powinien mieć ją w pizdu. Jaruna. Boje się, nie? Ale ja spokojnie dam radę. Ja bym nie dawał rady. A jakbym przeładować albo coś? Mogę tu jakąś amunicję wziąć? Nie będę otworzyć. Kurde, bo celownik chyba w C S-ie, tak. Skocz high generator na pewno był. Mogę tam wejść? Nie. Dobra, nie przez siebie jest tak ciemno, możesz skopować rogów naciskając spację. Kopować, kopać, kopać, Boże, ja skopować. Widzicie, tak jestem wystraszony, że ja już nie wiem, co ja gadam. Jest tu coś. Aha. Dobra, dzięki, dzięki, że za info, bo nie wiedziałem o tym. Kur... Skąd ja przyszedłem? No dobrze, nie? Oluju. Ja już sam nie wiem, gdzie jestem. Tu muszę gdzieś... Tu nic nie ma, no ej, panowie. Wy mnie robicie w bambuko, czy co? Stąd przyszedłem, mam iść tu. Nie, ja się nie boję, to jest tylko gra. Kurde mać. To jest tylko gra, my friend. Tylko gra, a w pizdu się jej boję. To jest ciekawe, to naprawdę ciekawe. Tylko gra, my friend. Ja coś taki się zmienił. Mogę, nic, nic nie mogę, nic nie mogę, bo jestem taki wystraszony shift, by biec. Takie typowe jest, oryginalne. O, jest taki bandyta, jolo. Jolo ze mnie tak jest. Prawo, lewo, prawo, nie mam nie wyboru, kurde. Mogę iść tylko w jedno miejsce. O kurde. No chodźcie, chodźcie, kurde, chodźcie. Chodźcie, no. Widziałem cię, cwaniaczku, no chodź do mnie. A mogę zabić ich. Mogę to są amunicję? Czy to są w ogóle amunicje? Czy tu idzie w ogóle wziąć jakąś amunicję, czy co?
Czy kompletnie nie ma nic? Kurde mać. To jest niby ten, ten, nie? Gdzie są te bezpieczniki? Tu, tu coś, jestem dobrze. Jestem dobrze. Jestem w dobrym miejscu, bo tu widzę, że bezpieczniki są. O, włącz, włącz ten dźwięk. A. A, nie. O kurde. Panowie, jesteśmy bez, bez broni. Nie mam żadnej broni, on gdzieś spierdzielił. Jak się wystraszyłem mojego cienia teraz! Podnieść rurę? Dobra, mam czym walczyć. To jest, to jest dobrze, że mam czym walczyć. Ale tu będzie prawdopodobnie, tu mogę się bronić. Dobra. To jest naprawdę prawdopodobnie na tyle. Jeśli podobało, to oczywiście łapkę w górę zapiszemy sobie. Zapisz grę. E, sobie już tu szybki zapis, zapisywanie gry. A tutaj tak. E, wprowadź tak, okej. Zapisałem. Jeśli się to podobało, to oczywiście łapkę w górę. Coś wiem, mam w gipsie rękę. O. Jeśli podobało się, oczywiście łapeczkę w górę, daj suba, komentarz i czekaj na, wie na więcej. Bo będzie ich coraz więcej. Myślę, że ich będzie, bo mi się bardzo podoba grać w tą grę. Czy się, mi się nie podoba, bo w horrory nie lubię gra, grać, ale gra jest naprawdę fajna. Jakoś mi się tak podoba. To na tyle. Coś więcej, to oczywiście łapkę. Na razie, cześć. Z horror. Na maksa. Bye bye. Do następnego. Cześć.